Cały czas jest sytuacja krytyczna.
24 lutego do Polski przedostało się niemal 4 miliony osób.
Ja sam nie wiem, czy my to wypieraliśmy, czy może dopiero nadejdzie czas, kiedy my zaczniemy o tym z powrotem myśleć.
With the OGDM Foundation.
Helping Ukrainian refugees.
Na początku była to oddolna inicjatywa kilku prywatnych osób.
To się bierze prosto stąd.
That foundation is providing amazing services.
To wszystko dzięki staraniom Fundacji Od Granicy do Mieszkania.
No to było coś niesamowitego. Jakby trudno jest to opisać.
Pierwszego dnia inwazji trochę nie mogłem bezczynnie siedzieć, więc napisałem jednego posta, że jadę na granicę i kto jedzie ze mną. Pojechaliśmy w 20 samochodów.
Ja w tym czasie na granicę nie mogłem jechać, bo już wtedy przyjmowaliśmy 9-osobową rodzinę. Stąd był pomysł taki, że okej, wy jedziecie, ja organizuję mieszkania i bardzo szybko urosło to do 1400 członków. Stworzyliśmy taki schemat od granicy do mieszkania. Bardzo istotne jest to, co wydarzyło się potem, kiedy po kilku tygodniach zostało kilkanaście osób, bo ludzie potrzebowali wracać do swojej pracy, potrzebowali wracać do rodzin. A my uznaliśmy, patrząc na siebie wzajemnie, że chyba chcemy iść dalej, chyba chcemy próbować znaleźć rozwiązania i jak pomagać dalej ludziom. Uznaliśmy, że najlepszym sposobem na pozyskanie środków na zakupy będzie zorganizowanie koncertu charytatywnego.
Zgromadziliśmy naprawdę wybitnych artystów. Ta plejada przyciągnęła naszą publikę. I no, to był nasz taki duży strzał i zastrzyk również gotówki, za który później kupiliśmy ambulans. On został skierowany do szpitalu w Krzywym Rogu, któremu pomagamy.
I'd like to thank you for your attention and any possible support for Ukrainian people.
Szpital w Krzywym Rogu był w pewnym momencie szpitalem, który znajdował się najbliżej linii frontu. Był takim punktem dystrybucyjnym wszystkich artykułów medycznych, które potem były rozrzucane w odpowiednie miejsca. W dalszych projektach już skupialiśmy się na przykład na edukacji. Zaczęliśmy wspierać właśnie szkoły. Szkołę Matarynka to jest szkoła w Warszawie dla ukraińskich dzieci.
Te wszystkie dzieciaki, to jest 180 dzieci z polskiej, z warszawskiej szkoły ukraińskiej. Jeszcze 3 tygodnie temu mieli tylko 200 uczniów, teraz mają już 700, a kolejne 1000 podań leży na biurku pani dyrektor.
Wspólnie z firmą Joop wyprodukowaliśmy 21 tysięcy książek, które były angielsko-ukraińskie.
Jesteśmy grupą ludzi, która działa stosunkowo bardzo szybko. W sensie, jak tylko pieniądze do nas trafiają, to one od razu zostają wydane na jakieś pomocowe cele.
Ну, і вже не хотіли виїжджати, бо запізно, бо страшно. І ще я списалася з коліжанкою, що вона каже, їдьте, приймемо, ну, все буде добре, їдьте. От. І тут ми перетинаємо кордон, і тут стоять сотні людей. Стоять сотні людей, які хочуть допомогти.
To są rzeczy, które ciężko się wspomina, ale jak już się zobaczyło ten strach w oczach dzieci, ten ból tych matek, to jak oni nie bardzo potrafili sobie z tym wszystkim poradzić, kiedy w twoim mieszkaniu jest czwórka chorych dzieci i matki, które nie mają pojęcia, co dalej, to tak naprawdę twoje emocje schodzą na ostatni plan. Dziś już nie wozimy osób z granicy do mieszkań, lecz ten skrót rozwijamy jako Our Goal Do More. Chcielibyśmy stworzyć instrukcję dla lokalnych społeczności, tak by mobilizując tą społeczność można jak najszybciej, jak najsprawniej ewakuować daną grupę społeczną, która została dotknięta kryzysem humanitarnym.
Dlaczego warto pomagać? No nie ma lepszego uczucia.